Po raz czwarty na torze Ninja Warrior.
A Michał był w czwartej edycji w półfinale, w szóstej także w półfinale. Michał ma czterdzieści jeden lat, ale jest nieprawdopodobnie sprawny i jest jednym z faworytów tego ostatniego odcinka.
Przypominamy, że jest to ostatnia walka o cztery miejsca w wielkim finale, a więc e, patrząc teraz na listę zawodników, którzy za chwilkę pojawią się za Michałem, mam wrażenie, że samo ukończenie toru może nie do końca gwarantować miejsce w półfinale.
Wow, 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 on przeleciał. Nad przeszkodami, tak.
Tak, chyba tutaj każdy zawodnik będzie przyspieszał. Tutaj będą notowane lepsze czasy. No ale zawsze najważniejsze jest to, by tor ukończyć. W drugiej kolejności czas.
Leci, ależ spokój, ależ technika, ale zadowolony z siebie Michał Golda.
No myślałem, że go coś zabolało, że coś szarpnęło, że jakieś ścięgno poszło, a to radość po prostu była.
No, to miejmy nadzieję, że po tej przeszkodzie radość będzie jeszcze większa. Zaczynamy przerzutnie.
Raz. Oj, są pierwsze problemy Michała Goldy.
O!
E, a jeszcze droga daleka do zaliczenia tej przedostatniej przeszkody. Przerzutnie,
Łokcie proste, łokcie proste. Za każdym razem trzeba się wspiąć. To kosztuje dużo siły. Inna technika przejścia. Trochę trudniejsza w mojej opinii.
bo dłużej wisisz.
Otóż to. Ale zobacz, jest cały czas konsekwentny i poprawny. I ostatnia. Musisz to wytrzymać, Michał. Dawaj, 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 dawaj.
O, są, są, są już kłopoty, jest grymas na twarzy, jest e, ciężko wzdycha. E, Michał Golda, dawaj Michał, nie, jedna ręka jeszcze złapie, ale się uratował.
Eee! Ale powrót, ależ jeszcze powalczy, jeszcze powalczy.
Dasz radę, dawaj!
Niech to się uda.
Tak, tak, dawaj, dawaj, dawaj!
Niech to się uda, tak jest! Ależ fighter!
Jest! Zrobił to!
Ależ fighter! No! This is how we do it.
Michał Golda przeżył chwilę grozy przed chwilą, ale zostawił absolutnie cały charakter i teraz trzeba się skoncentrować. E, krzywa ściana, dwie próby jeszcze pozostały do wykorzystania.
No widzieliśmy już kontuzję na tym nabiegu, więc nie chciałbym, aby teraz w tym ostatnim starciu z torem Ninja to się powtórzyło. Dawaj, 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 Michał, bo tutaj też czas zaczyna grać rolę.
Tak jest!
Jest dobrze. Bazer, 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 szybko.